Aleksandrze? <laughs> Trzeba się uwiecznić. Tadeusz?
sześćset.
Pięć franków. Stoika artystyka.
Nikt nie ma klaustrofobii?
Nie. W żaden sposób.
Już gotowy?
Gotowy, już idzie.
Jesteśmy w Szwajcarii. U naszego przyjaciela Gregoria. Oprócz Gregoria jeszcze ciekawe tutaj są te trzy zamki. Znajdujemy się na trzecim zamku.
Znaczy na pierwszym chciałeś powiedzieć.
Największym. Tam jeszcze są dwa gdzieś. W ogóle to chyba to jakaś
Don Tadeo?
Witam.
kurna lipa, bo
A tu pier drugi, a tam trzeci. Wysoko, wysoko.
wygląda na to, że to chyba dla celów turystycznych je trochę tutaj zbudowali.
Słuchaj, ale wiesz, oprócz tych trzech zamków, spójrz na Leonki Ola.
Zaśmiała się księżniczka z zamku. Przebacz mi, Grunhildo.
O, patrz, patrz, jak się teraz rozwiała. No, rzeczywiście, jak środek kościoła. No, to myślę, że tu w lesie, wiesz.
Ecco.
Potem Szwajcarzy będą myśleli, wiesz.
On nie zwraca uwagi na to, gdzie podatki spadnie chyba, że
Allora, buonanotte, come si dice in polacco.
Dobranoc.
Dov'è?
Dobranoc. dwa siedemnaście. No jak w Polsce? Ile w Polsce było? Prawie pięć, nie?
No.
To to było dwa siedemnaście. A benzyna po dwa dolatywała. Teraz padło.
No, to jest piękny poranek. Jak ta miejscowość się nazywa? W Claro, w Claro.
Klara.
Claro. A tutaj nasz gospodarz.
Ale ja...
A
Grzesiu, spójrz. <laughs> Ale wiesz, normalnie takie poranki,
No.
Grzesiu, mógłbym kurde sto godzin jechać samochodem, nawet w deszcz i śnieg, żeby
no to...
Ale super, co pogoda?
pięć minut być takim...
Co nie?
Jak, wiesz, jak ja lubię takie rzeczy?
Ale giewącik weź, giewont jeszcze, zobacz, giewont.
Gdzie?
Giewont, to patrz, widzisz mały giewont.
A.
Chcesz dać? Tobie zrobię więcej. Czy się nie zwiększymy? Oto miejsce, gdzie kręcono film z Jamesem Bondem.
I skorupka.
I skorupką.
To jest tama.
Po której James Bond biegał jak szalony.
Dyżur pilnują.
Tak, żeby nikt nie skakał.
Na pewno.
No to nie mówiłem, że to było.
No tak, tak.
No to, to ostatni jak ten wypadek, jak się rzuciła dziewczyna, to tamte coś mi robisz może.
Tak?
To i tu mówisz się rzucają?
No człowiek.
Ile osób w tym roku?
To weź poproś, to zrobimy zdjęcie.
No to jak jakiemu ja powiem?
No, znajdujemy się na moście wybudowanym przez samych Rzymian.
Czysta woda.
No, dosyć głębokowato tutaj jest.
A ja powiem sobie, że pod słońce to nie bardzo.
Co o nią mówisz?
Gdybyś aparat dał, to zdjęcie ci zrobimy. Pod słońce obawiam się, że to będzie słabo. Jesteśmy na moście rzymskim, gdzie Rzymianie
Panie stoi przed.
przechodzili na drugą stronę.